Wiadomo, cały organizm się starzeje, ale na przykład siwienie no, jest taką najbardziej podstawową oznaką. No, dlaczego siwiejemy?
Z różnych powodów siwiejemy i to trzeba powiedzieć wprost, nawiązując do dzisiejszych czasów, siwienie jest związane ze stresem, z różnymi sytuacjami, z różnymi wydarzeniami. Daję na przykład przykład, <laughs> zawsze się bałam tych siwych włosów. Moja mama bardzo późno miała te siwe włosy, jest to uwarunkowane genetycznie, ale pod wpływem jej śmierci te włosy zaczęły mi siwieć. To było jedno wydarzenie, które miało skomplikowaną, bo za miesiąc zmarł tata i to było po prostu, i ja już wtedy na swoim jakby przykładzie wiedziałam, że po takich wydarzeniach jesteśmy w stanie naprawdę <laughs> mieć siwe włosy.
Mhm. Ojej. Przykładzie. No bardzo często pamiętam, były takie przypadki jeszcze z dawnych czasów, no wojenne takie historie. Ja miałam taki nawet właśnie w rodzinie, że kobieta osiwiała w ciągu dosłownie kilku dni zupełnie na biało, tak? I potem no, na szczęście przeżyła, bo ona była w obozie po prostu koncentracyjnym i przez wiele lat była taką platynową blondynką, można powiedzieć, piękną kobietą, ale rzeczywiście osiwiała błyskawicznie, więc no tu mamy ten czynnik taki psychofizyczny jest niezwykle ważny.